Cześć, z tej strony dr Davey. Witam Was na kanale Furmaxtv, a w dzisiejszym odcinku nie będzie zwykłego testu samochodu, tylko pełna metamorfoza, ponieważ podjęliśmy decyzję, że z tego zwykłego Caymana zrobimy wyścigową rajdówkę. A dzisiejszym gościem odcinka jest Porsche Cayman, ale nie będziemy tego samochodu testować, a pokażemy pełną metamorfozę. Kilka miesięcy temu sprowadziliśmy ten samochód właśnie ze Stanów Zjednoczonych. Porsche posiada dwulitrowy silnik o mocy 300 koni i co dziwne, albo ciekawe, jest w manualu. Nie będę Wam opowiadał więcej o tym samochodzie, bo pokażę Wam pełną metamorfozę, a teraz zapraszam do wyjazdu. Dlaczego zdecydowaliśmy się pokombinować troszkę z tym samochodem? Ponieważ ten samochód moim zdaniem ma niesamowity potencjał. Fajnie współgra to, że tu jest ta dwulitrówka, jest fajna mała akcyza, jest w samochodzie 300 koni, no i mamy tą skrzynię manualną. Ludzie teraz są przyzwyczajeni praktycznie do automatu, jest wygodnie, ale moim zdaniem nie jest to auto takie typowo na daily, tylko to auto jest takie do wyjazdu na sobotę, niedzielę, gdzieś tam sobie poszaleć, przycisnąć, bo te 300 koni naprawdę daje niesamowitą frajdę. Znaleźliśmy bardzo fajnych chłopaków z Best Detailing, blisko naszej miejscowości, dokładnie w Koniecpolu, którzy zajmują się detailingiem szeroko pojętym w samochodach. Chłopaki zajmują się polerowaniem, oklejaniem samochodów, sprzątaniem, praniem i wszystko to, co jest związane z tym, żeby auto wyglądało perfekcyjnie. Widziałem już kilka samochodów, które wyszły z ich garażu. Przede wszystkim widziałem oklejane samochody, czy też polerowane auta, które zabezpieczają też dodatkowo, czy to woskiem, czy ceramiką. I naprawdę robią to dokładnie, robią to bardzo dobrze. Dlatego właśnie jedziemy do nich zobaczyć, co oni powiedzą na naszego Caymana, bo tak jak wcześniej już wspomniałem, auto ma niesamowity potencjał, do tego jeszcze mamy 48 tylko tysięcy kilometrów, więc kupując taki wóz możecie się cieszyć latami.
No niestety, to jest właśnie pierwszy odcinek, w którym mijamy z bólem serca. Oto Orlen, nie będzie kawy, nie będzie hot doga. Koniec, przechodzimy na dietę. Nie, tak naprawdę też śpieszy nam się, żeby chłopaki zdążyli nam okleić nasz wóz. Także do przodu. Siemano!
Siemano.
Cześć, Dawid.
Tomek.
Cześć. Właśnie dojechaliśmy do chłopaków na warsztat naszym Caymanem. No i ocenimy pokrótce, co możemy z tym samochodem zrobić, jaką folię dopasować, a jestem u samych fachowców.
No to co, może nie przedłużajmy, zapraszamy na warsztat.
Dobra, to wjeżdżamy. Dobra, wjechaliśmy już naszą furką. Tak jak wspomniałem wcześniej, postanowiliśmy zmienić samochód całkiem wizualnie, ponieważ ma fajny potencjał, bo Cayman jest fajnym samochodem, ale czegoś mu tu brakuje. I kiedy pierwszy raz zadzwoniłem do Tomka, to powiedział mi, a może byśmy dodali mu coś w stylu może Martini Racing, może jakieś takie skromne napisy, a nie oklejać całego auta folią. Dlatego tak, jeszcze chciałem zapytać, ile czasu mniej więcej zajmuje oklejenie takiego Caymana?
Plus minus liczymy się z granicą około 4, od 4 do 5 godzin. No jest troszkę roboty, trzeba wszystko zrepozycjonować.
4-5 godzin.
Do tego polecam przyciemnić tylne szyby, bo w tego typu samochodzie jest po prostu rozpierdziel <laughs> z ciemnymi szybami z tyłu.
O, to ciekawe.
Mam do zaoferowania na przykład bardzo fajną folię, 85% przyciemnienie.
O, no to pokaż właśnie folię.
Jest coś taki prześwit.
No i spoko, jak do tych pasów będzie fajnie, tak.
Myślę, że siądzie idealnie do Porsche, doda takiego zacięcia sportowego. No i co tu więcej? No, dojdą naklejki, tak jak mówiłeś, z Martini Racing. Auto
Ogólnie Martini Racing, dlaczego właśnie padło na Martini Racing? Dlatego, że wszystkie samochody, które tak wychodziły, były albo białe, albo srebrne i rzadko się zdarzało niebieskie. A co jeżeli na przykład znudziłoby mi się to i chciałem na przykład odkleić go całego, to jaki to jest mniej więcej koszt, ile wam by to zajęło czasu, jak to mniej więcej wygląda?
jak najbardziej jest to możliwe. Zaczęliśmy oklejać samochody, robić zmiany kolorów. Koszt takiej usługi waha się plus minus w zależności od samochodu. Dodam tutaj, że każdy samochód jest wyceniany indywidualnie.
No tak, bo są różne wielkości, nie?
W granicach, przypuśćmy, od 5 tysięcy do nawet 10 tysięcy. W przypadku Caymana byłaby to granica około 7000 zł. W zależności od folii, bo szereg po prostu folii jest, wachlarz jest duży.
7000 zł. Wiem, właśnie. A jaki to będzie w ogóle rodzaj folii, którą będziemy tutaj nakładać?
Słuchaj, my działamy głównie, staramy się działać na foliach no, znanych, przetestowanych, dobrych marek. Są to folie 3M, jak widzicie tutaj na wzorniku. Mamy folię Hexis, jest to też bardzo fajny producent folii. Bardzo duża gama kolorystyczna.
Sporo kolorów.
Weszliśmy tak samo w, można powiedzieć, układ z foliami, z producentem typu Arlon. Tak jak w przypadku tutaj Caymana będziemy kleić na folii Arlon. Tak samo z kanalikiem jest ta sama jakość jak w przypadku 3M. No, dobra jakościowo folia.
Czyli nie będzie żadnych takich, że tak powiem, pęcherzyków ani nic takiego, bo to jest po prostu dobra folia.
Z racji tego, że folia posiada kanalik, nie ma czegoś takiego jak powstający pęcherzyk.
Wiem, o co chodzi, to super.
Czyli dzięki tym kanalikom powietrze ucieka spod folii.
Dobra, to jeszcze teraz taki temat, bo powiedzieliśmy o tym, że przyciemnimy jeszcze szyby. Fajny to jest pomysł, podoba mi się, ale jaki to jest koszt? No bo tutaj akurat jest mały samochód, więc jak przyjada, załóżmy, innym samochodem, no to na jakiej podstawie to wycenić?
No wiadomo, no kombi na pewno wycenimy inaczej niż tego typu samochód, nie? Jeżeli chodzi o kombi, to koszt waha się w granicach 700 zł.
700 zł.
Jeżeli chodzi o auta mniejsze, typu przypuśćmy Porsche Cayman, no to myślę, że koszt jest w granicach 400-450 zł za cały tył.
No to spoko, bardzo przyjemnie podejrzewam. A teraz jeszcze temat, jak już wiemy tak, szyby mniej więcej nas będą kosztować 4,5 stówy w Caymanie. Folia nas będzie kosztować, ta, którą wymyśliliśmy?
W granicach plus minus 7000, to znaczy jeżeli chodzi o zmianę koloru, a jeżeli chodzi o oklejenie w Martini Racing, no to koszt w granicach 1000-1400 zł.
Tą, którą to, aha, a tą, którą my mamy wybraną? Okej, dobra. I teraz tak, folia tyle kosztuje. Ile kosztuje w ogóle z usługą zmiana tej folii?
Myślę, że zmieścimy się w granicy 2,5 tysiąca.
2,5 tysiąca złotych z folią. No, czyli to jest moim zdaniem dobry pomysł, żeby zmienić, bo on będzie moim zdaniem wyglądał całkiem inaczej i niedużym kosztem. A co dalej się będzie działo, to Wam jeszcze pokażemy. To w zasadzie możemy się brać do pracy.
Dokładnie.
Dobra, no to super.
Dobra, przechodzimy teraz, drodzy Państwo, do oklejenia szyby, jak to będzie wyglądało, jak się to w ogóle robi i ile czasu to zajmuje, także Tomek nam to wszystko teraz opowie.
Plus minus, jeżeli chodzi o ten typ samochodu, no to w granicach 3 godzin to jest maks, bo to wiadomo, no trzy małe szyby są tylko.
Trzy małe szyby.
Jeżeli chodzi o większe samochody, no to wiadomo, trzeba liczyć minimum od 8 do godziny 16, 16:30, tak zawsze to wygląda u nas, nie? Może nie przedłużając, pokażę, jak się robi plus minus formatkę do tego typu samochodu.
Dobra, to przymierzmy, nie? Zobaczymy jak... Tak. No bo to jest w sumie bardzo ciekawe.
Czyli tak, mamy roztwór z tintżelem. To jest, folię klei się na mokro, jak wiadomo.
Tak.
Opryskujemy sobie szybę. Mierzymy sobie przede wszystkim szybę, no to jest podstawa, czyli w tym przypadku z nadmiarem 45 na 30. 45 na 30. Folia, musimy pamiętać, że folia obkurcza się tylko w jednym kierunku. 45, 30. Co najważniejsze, nożyk, którym będę docinał, też jest nie taki byle jaki, tylko specjalny. Jest to Olfa AB10S.
Wiem. Nie taki zwykły tapeciak. <laughs>
Specjalne ostrze, które nie rysuje szkła.
O, to fajnie też. I spoko ogólnie, że macie tych folii kilka tutaj na stojaku, można sobie przyjechać i dobrać, bo to nie zawsze super ciemna, nie?
Tak, jeżeli czegoś nie mamy, to jesteśmy w stanie to mieć.
Wiem.
Opryskujemy, przykładamy sobie folię, łapiemy sobie delikatnie rakielką,
Nie no, będzie to całkiem inaczej wyglądać. To był akurat dobry pomysł.
żeby przystopować. Odcinamy nadmiary folii.
No i spoko. A teraz powiedz mi jeszcze taka ciekawa rzecz. Czym oprócz oklejania i przyciemnienia szyb się zajmujecie? Bo widzę ogólnie tam jest karcher, no wiadomo, trzeba umyć auto pod w ogóle takie oklejenie, ale na przykład korektę lakieru też robicie.
Tak, tak, jak najbardziej. To jest podstawa naszej pracy na co dzień. Głównie zajmujemy się korektami lakieru. Nakładamy powłoki ceramiczne, no wiadomo, no zabezpieczamy samochody.
PPF-y na przykład front też robicie, prawda?
PPF-y, tak, jak najbardziej.
Jak oklejacie całe auta, to i...
Lampy przyciemniamy PPF-em, robimy, oklejamy całe auta, full body, fronty.
A co z środkiem?
Jeżeli chodzi o środek, no to wiadomo, no pierzemy, czyścimy skóry, impregnujemy skóry.
Pierzecie też właśnie.
No i co? No i <laughs> wszystko, co związane z autokosmetyką, od A do Z.
Wszystko, co związane z autem. Dobra, a teraz takie pytanie, jak załóżmy Mam średniej wielkości samochód, to ile będzie mnie kosztowała korekta? Wiadomo, że nie da się tego wycenić tak o z marszu, bo zawsze auto będzie inaczej porysowane.
To może inaczej. Ja powiem na przykładzie takiego typowego sedana.
O, dokładnie.
Koszt korekty, przypuśćmy, w aucie typu sedan to jest, mam taki pakiet za 1200 zł, czyli w skład pakietu wchodzi dokładna dekontaminacja lakieru, mycie wnęk steamerem parowym, bo taki steamer też posiadamy na stanie, mycie felg, aplikacja dressingu na opony, aplikacja, korekta lakieru przede wszystkim, one-stepowa korekta, czyli takie usunięcie około 65, max 70% rys całego samochodu.
No, takie odświeżenie, nie?
I potem odtłuszczenie tego samochodu, aplikacja wosku twardego, no nie wiem, typu jakieś fuso, jakiegoś syntetyk, bądź jakiegoś tam na bazie karnaby, nie?
Coś takiego do 12 miesięcy, nie?
I koszt takiej usługi to jest 1200 zł na tip-top, wszystko co widać z zewnątrz. Jeżeli są jakieś plastiki, odświeżamy je tak samo, żeby nabrały takiego blasku, nie były wypłowiałe. No i tak jak mówiłem.
A środek teraz? Środek mniej więcej,
Jeżeli chodzi o środek, to koszt czyszczenia, czy to są skóry, czy to jest tapicerka zwykła, materiałowa do prania, to jest koszt w tym roku 550 zł.
Materiałowa? 550 zł.
550 zł.
No i spoko, to w sumie 1750 zł przeprowadzam auto i mam w sumie tak odpicowane od A do Z. No i jeżeli jestem bardziej wymagający, tak,
No jeżeli są, wiadomo, no jeżeli lakier jest bardzo zniszczony i potrzebuje większej ilości czasu, no to wiadomo, że no, ta kwota się zwiększy, nie?
czasu, dokładnie. No bo na przykład ja jestem bardzo wymagający, chciałbym, żeby to było zrobione naprawdę na takim turbo poziomie i nie życzę sobie już wosku, tylko ceramikę, no to jakie są mniej więcej to koszty?
Znowu wytłumaczę na przypadku auta typu sedan. Jest to koszt 3000 zł. Wtedy robimy z lakierem co się da i co jesteśmy w stanie zrobić, żeby on najbardziej ładnie wyglądał. No i zabezpieczamy auto ceramiką trzyletnią. Działamy na sprawdzonych produktach.
I na taką ceramikę jest oczywiście gwarancja pewnie.
Na taką ceramikę dajemy gwarancję, jak najbardziej kartę gwarancyjną. Mogę nawet pokazać, jak wygląda karta gwarancyjna, plus minus, jak to wygląda.
Spoko.
Czyli jest to coś takiego. Działamy na marce Genesis Pro. No i tutaj mamy dane samochodu, dane właściciela, pieczątka. Bardzo ważne jest, żeby dbać o taką ceramikę, czyli tutaj są przeprowadzone serwisy co roku.
No właśnie, to jest ważne. Tak, co ile się ten serwis przeprowadza?
W przypadku na przykład tej ceramiki, jest to, tej karty gwarancyjnej, jest to ceramika trzyletnia. Mamy co roku serwis powłoki, co roku klient przyjeżdża.
I załóżmy, ja zrobioną mam tą ceramikę, przyjeżdżam do Was na przykład na ten serwis, to co wtedy się z samochodem robi?
No przede wszystkim sprawdzamy hydro, czy dalej to auto, ta powłoka kropelkuje, czy jest dobre hydro. Jeżeli tego hydro nie ma, no przeprowadzamy przede wszystkim mycie wstępne, oceniamy stan powłoki, no i dokładamy Ostatecznie jak jest w bardzo złym stanie powłoka, dokładamy tej powłoki, bądź używamy boosterów do powłok ceramicznych na bazie kwarcu, które podbijają tak jakby to hydro i to wszystko wraca do normy.
Dobra, w zasadzie wiemy wszystko teraz z tym samochodem, co będziemy robić. Przechodzimy do pracy. Tomek będzie się zajmował szybami, a za chwilę Patryk wleci z oklejeniem. Dobra, przechodzimy teraz do drugiej części, w zasadzie typowo oklejenia naszego samochodu. Patryk zajmuje się oklejeniem, więc będę go pytał.
Tak jest.
W zasadzie ja mam najlepszą tutaj rolę, bo ja się pytam i tylko patrzę, a oni robią, więc to jest super. Od czego trzeba zacząć, Patryk, przede wszystkim w takim oklejeniu samochodu?
Wiesz co, no ogólnie najprostszą rzeczą to jest mycie samochodu, tak, odtłuszczenie, żeby ta folia miała się czego złapać, bo wiadomo, że jak gdzieś będzie jakiś silikon, czy nie wiem, cokolwiek tłustego, to się to nie złapie.
Tak.
I co? No i później trzeba sobie to ustawić wszystko tak, jak to ma wyglądać, no bo tutaj też trzeba troszkę pomiarów zebrać i tak dalej, także no jest trochę zabawy.
Bo to nie jest tylko takie hop siup, że my sobie kupimy folię, o, rzucimy, no tak będzie i naklejamy, nie? To trzeba odpowiednio wymierzyć.
Znaczy no widzisz, no ja teraz rzuciłem, jako tako to wygląda, no ale już na oko widzę, że tutaj z dwóch stron jest po prostu różny jakiś tam wymiar, więc trzeba będzie to po prostu ustawić.
Tak. Tak, nie taki wymiar będzie, dokładnie.
Później trzeba jeszcze, no my robimy tak, że odpalamy sobie laser. Jak robimy jakieś paski, to odpalamy laser, żeby wszystkie paski się zgrywały jeden z drugim.
Zajebiście, żeby to było super precyzyjnie, nie?
Tak, żeby to miało ręce i nogi. No i tyle, no i później przechodzimy już typowo do klejenia, nie?
Dobra, a jak się w ogóle to wykleja? Bo to jest ciekawe, tak? Mamy tutaj folię na takim jakimś papierze.
Wiesz co, no ogólnie folia jest zawsze, my robimy zawsze na wylewanej folii z kanalikiem. Także można nawet, jak da radę, tutaj gdzieś pokazać, że są takie mikrokanaliki.
Faktycznie, no, spoko.
No.
Ale teraz tak, a jaka jest, można powiedzieć, czy ona na przykład będzie wytrzymała ta folia, ile ona może wytrzymać ewentualnie, czy jest mocna ta folia, jakieś zarysowania, odpryski, no bo tu będzie maska, nie?
Powiem Tobie tak, my ogólnie zawsze jak robimy jakieś reklamowe nadruki i tak dalej, zawsze bierzemy dodatkowo z laminatem, bo są dwie opcje zawsze gdzieś tam klejenia takich naklejek i z laminatem, i bez laminatu. Wiadomo, że bez laminatu to raz, że to szybko blaknie i się uszkadza, nie?
Aha.
Z laminatem masz raz, że jest odporny na rysy, na jakieś tam bleknięcia i tak dalej, także tu nie ma jakiegoś tam większego problemu.
Aha.
Folia jest taka, że ona powinna wytrzymać bez problemu między 5 a 7 lat, bo też nie robimy na gorszych foliach, bo to nie ma sensu, bo to my raz, że my się, tak, my się urobimy z tym, bo też wiadomo, że tańszy materiał troszkę inaczej pracuje, a dwa, że później klient będzie miał pretensje, że to po roku czy po dwóch odpadnie.
Spoko. Tak, no musi być odpowiednia jakość, tak. No dokładnie, no wy się musicie też pod tym podpisać, tak? Jak będzie jakościowo i się to ładnie obroni, no to wiadomo, że będzie super. Dobra, no to zaczynamy to oklejenie.
Dokładnie.
Ja już nie będę w zasadzie przeszkadzał. Czyńcie honory.
Działamy, tak jest.
Zostały już ostatnie szlify. Chłopaki z BESTDetailing dali radę, auto wygląda fenomenalnie, a jak finalnie wyjdzie, to dowiecie się z kolejnego odcinka na kanale Furmaxtv. Ja się już zawijam. Dostałem pojazd zastępczy. Nie zapomnijcie zostawić suba, lajka, wbijajcie na nasze socjale, na Furmax i na BESTDetailing. Elo!